Dzisiaj potrafili spojrzeć na mnie jak na człowieka. I za to bardzo dziękuję. Jestem dzisiaj dla was. Jestem dzisiaj cała dla was. Tylko dla was. I przysięgam, że to, co czuję dzisiaj, oddam w każdej piosence, w każdym słowie. I proszę, bierzcie garściami. Pamiętajmy wszyscy, pamiętajmy wszyscy, że nie wiemy, ile czasu nam zostało tutaj. Więc cieszmy się każdą chwilą, proszę Państwa, każdą chwilą, każdym porankiem, każdą kawą, każdym przytuleniem. Dziękuję za to spotkanie, bawcie się dobrze. Chciałam z wielką radością, z wielką, wielką radością zaprosić na tę moją scenę koncertu jubileuszowego Love to Love Monikę Kuszyńską. Zobaczcie, jak się dobrałyśmy garderobą.
W ogóle nie było to umówione.
Hallelujah. Dajcie światełka.
Hallelujah. Boże, chciałabym być tak jak ona. Chciałabym wystąpić na takiej scenie. <laughs> No, oczywiście nie da się być Edytą, ale była dla mnie wielką inspiracją zawsze i naprawdę no jestem twoją fanką po prostu, Edyta, do tej pory.
I tym sposobem.
Miłości nigdy nie było i ciebie nigdy nie było. Miłości nigdy nie było, nas nie było. Ich nigdy, nigdy nie było, nigdy nie było, nigdy nie było. Ich nigdy, nigdy nie było, nigdy nie było, nigdy nie było. Miłości nigdy nie było i ciebie nigdy nie było. Miłości nigdy nie było, nas nie było.
Ojej! <laughs> Dziękuję, kochani. Dziękuję. Dziękuję, siadajcie.
Przesuń się trochę do tyłu, pani ze zdjęcie zrobi.